W tym roku moje wakacje zostały, jak to się mówi, całkowicie skancelowane, to znaczy musieliśmy absolutnie zmienić nasze plany. Był krótki dosłownie wypad, bardzo krótki, taki ro-, ro-, rodzinny, też powiązany z pracą. O, i jest i on.
I uzupełniając wypowiedź e, oczywiście mojej współprowadzącej,
Pytają teraz o wakacje, czy wyjeżdżamy?
e, nie wyjeżdżamy, dlatego że nie możemy się doczekać startu naszego programu. Nikt nigdzie nie wyjeżdża. Od świtu do nocy ciężko pracujemy.
Tylko w pracy.
Tak jest, ciężko pracujemy nad tym, żeby poranki w Halo tu Polsat e, wyglądały tak, jak chcemy, żeby wyglądały.
No i oczywiście, i, i żeby nasze twarze były bardzo znajome dla widzów.
Czyli żeby były najlepsze na rynku. A przede wszystkim chociaż trochę wypoczęte, na ile się da. O której będziesz przyjeżdżać na plan?
Ja podobno przed szóstą, a ty? On zazwyczaj, jeżeli wchodzimy o ósmej na antenie, super jak będzie za piętnaście ósma. Będę się <laughs> bardzo cieszyła.
Będę za piętnaście ósma.
Ale właśnie te wstawanie to jest problem?
<laughs> Wstawanie to zawsze jest problem.
On już ma starsze dzieci, ja mam jeszcze bardzo malutkie dziecko, dwuletnie, w związku z tym ja wiem, co to jest wstawać wcześnie rano. Z nim jest gorzej.
Nie no, ja wstawałem przez dziesięć lat do radia, oczywiście.
Ale ty poranki, no nie, to myślę, że on jest w tym lepszy.
Rzuciłem to radio, żeby nie wstawać rano i proszę.
On rzucił dla mnie to radio, no i jak na tym skończył, że znów będzie musiał wstawać rano.
Będziemy wstawać rano, tak jest.
Tak jest.
Nie no, tak naprawdę to jest zupełnie co innego wstawać do programu porannego, wyglądać
I wyglądać trzeba, bo tam to mogłeś być w czapce w ogóle nieżywy, w piżamie nawet mogłeś być.
dokładnie, dokładnie tak. A tu trzeba jednak przyjechać, ubrać się, przypomnieć sobie gości, wiesz, tematy, zagadnienia.
Tak, ja już nawet ostatnio wypytywałam, czy jest szansa, ponieważ ja kocham jeździć autem, ale tak sobie wymyśliłam, że może jednak przyjeżdżałabym z kierowcą na plan, bo to jest zawsze kilkadziesiąt minut, bo mieszkam pod Warszawą, żeby jeszcze przewertować scenariusz, bo myślę, że od września każda minuta w-, będzie na wagę złota.
Znaczy trzeba też wiedzieć, że dosłownie obok studia Halo tu Polsat mamy studio programu Twoja twarz brzmi znajomo, który również...
Planowaliśmy wybudować tam dom, ale nie dostaliśmy jeszcze zgody budowlanej.
Tak jest. Zdarza się, że mamy cały dzień nagrań Twoja twarz brzmi znajomo, a na następny dzień rano w tym samym miejscu zaczynamy Halo tu Polsat, więc rzeczywiście lepiej byłoby spać na miejscu, żeby się po prostu nie budzić.
Tak, a, a ja się zorientowałam, że są dni, kiedy ja rano mam poranek właśnie na żywo w Halo tu Polsat, a potem wchodzę na plan rozmów z naszymi uczestnikami.
No.
Także e, jeżeli chcecie z nas spotkać, to zapraszamy na Łubinowo do studia.
Tu, tu.